Cześć, tu Paula, IZI Kuchnie z tej strony. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnej IZI Kuchni. Dzisiaj znajdujemy się w Straszynie u pani Sylwii, a kuchnię zaprojektował Grzegorz, jeden z naszych projektantów. Zobaczcie, kuchnia jest dosyć obszerna, zabudowana pod sufit, kolorystyka biała w połysku z dodatkiem płyty w kolorze drewna. Jest to dokładnie dąb Kraft Złoty. Zapraszam Was może od lewej strony, pokażemy zabudowany piekarnik w słupku i obok towarzysząca e, duża lodówka side by side. Zobaczcie, można ją pięknie wkomponować w pozostałe meble, jakże pakowna i praktyczna. Jeżeli chodzi o blat, tak jak już wspomniałam, mamy tutaj kolor dąb Kraft Złoty i wypełnienie na ścianie również z tego samego materiału. Uchwyty na frontach są również w kolorze białym. Zobaczcie, praktycznie znikają na tej białej, połyskującej płycie, a są bardzo praktyczne, obłe i świetne w użytkowaniu. Szuflady standardowo BLUM, cicha praca, dożywotnia gwarancja i pięknie dopasowany wkład na sztućce. Co tutaj jeszcze warto dodać? W tej kuchni mamy szafkę narożną prostą w tym miejscu, która jest wykorzystana na system wyjezdny, tak zwana nerka, kosze lamans inaczej zwane. Bardzo fajne rozwiązanie, aby nie schylać się i nie nurkować do szafki. Wszystko mamy pięknie pod ręką. E, nie dalej szukać, tutaj mamy kosz cargo, również system wyjezdny. Bardzo praktyczna sprawa do przechowywania na przykład żywności. Zwróćcie uwagę jeszcze tutaj na prawą stronę tej zabudowy. Mamy wolno wiszące półeczki dekoracyjne. Wcale nie muszą tutaj być szafki, nie musi być to pełna zabudowa. I zwrócę jeszcze uwagę na odcięcie kolorystyczne, czyli blenda, ten element zaślepiający jest tutaj również w kolorze drewna, co całościowo pięknie podkreśla całą zabudowę. To wszystko na dziś. Zapraszam Was już do kolejnego odcinka IZI Kuchnie u naszych klientów. Jeżeli chcecie, abyśmy Was odwiedzili i pokazali Waszą kuchnię, serdecznie zapraszam. I napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ta kuchnia. Myślę, że każdej pani domu przyjemnie i wygodnie by się tutaj pracowało. Pozdrawiam Was i do zobaczenia już za tydzień. Take it easy!